Cześć kochani, z tej strony Aga DiM, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nadszedł czas podsumowania miesiąca lipca pod kątem ulubionych produktów, więc jeżeli macie ochotę dowiedzieć się, jakie kosmetyki najlepiej sprawdzały mi się w tym upalnym miesiącu i jakie polecam na przyszły miesiąc wakacji, który również zapowiada się bardzo ciepło, to serdecznie zapraszam do dalszej części filmu. Zacznę sobie tutaj od makijażu, ponieważ w takie ciepłe letnie miesiące zdecydowanie częściej i chętniej się pielęgnuję niż maluję. Jeżeli już wybieram makijaż, to są to lekkie, rozświetlające makijaże z przemyceniem odrobiny koloru, o którym zaraz powiem, ale jednak albo się nie maluje, albo maluje się lekko, więc tych produktów będzie mało, są to tylko dwa produkty i pierwszym z nich jest coś, co wygląda niepozornie na pierwszy rzut oka, ale to, jak to wygląda na skórze, <laughs> to jest po prostu czysta magia. I są to multipastele z Glam Shopu, cienie pojedyncze w pastelowych, opalizujących odcieniach o błyszczącym wykończeniu, które możecie zobaczyć na moich powiekach. Tutaj mam jedynie w załamaniu powieki nałożony cień z mojej palety Kwitnąca Wiśnia, rumieniec wiosny. Tak się prezentuje. Wystarczy, że w takim makijażu na załamanie powieki nałożycie odrobinę cienia, właśnie w takim delikatnym pomarańczowym odcieniu albo delikatnym brązie. Na resztę powieki nałożycie multipastel i to po prostu wygląda przepięknie i możemy teraz przemycić odrobinę koloru w taki bardzo subtelny sposób. Jeżeli chodzi o polecenia odcieni, które wydają mi się być najbardziej uniwersalne, to zdecydowanie żółty cytrynian na wewnętrzny kącik, który pasuje absolutnie do każdego makijażu moim zdaniem. Ja uwielbiam żółty jasny, albo neonowy, albo właśnie pastelowy kącik. To sprawia, że oko wygląda bardzo ciekawie. No i polecam Wam też róże i pomarańcze. Róże opalizują na turkusowo-niebiesko, w zależności od odcienia, który sobie wybierzecie, albo pomarańcze, które opalizują na niebiesko, fioletowo, różowo. No przepiękne odcienie, naprawdę. Tutaj wybierajcie je pod kątem tego, jakie zestawienia kolorystyczne lubicie, ale naprawdę multipastele są takimi cieniami, które w ostatnim czasie zrobiły na mnie największe wrażenie. Wychodzi tego mnóstwo, ale rzadko który cień chwyta mnie za serce i pokazuje mi, że jest coś nowego do wymyślenia właśnie na tym rynku cieni. To są właśnie multipastele, które dają nieziemski efekt. Ja po prostu kocham te cienie i na pewno jak zamówicie sobie pierwszy cień albo pierwsze dwa cienie, to na tym się nie skończy. Serdecznie polecam, naprawdę są warte zakupu jako urozmaicenie Waszych neutralnych palet. Drugim makijażowym produktem jest coś, co możecie już dorwać w Rossmannie. Jest to nowy, sypki puder marki Eveline z serii Variete. Seria Variete powiększyła się o kolejny świetny jakościowo produkt. Ja zarówno tusz, jak i eyeliner lubię i serdecznie polecam. I cieszę się, że pojawiło się coś nowego w tej serii, bo Ta seria jest po prostu skazana moim zdaniem na sukces, jest dopieszczona w 100% i to jest puder sypki o rozświetlającym wykończeniu, ale takim bardzo specyficznym, bo on ma matującą bazę, ale w sobie ma takie piękne, delikatne, pastelowe, nienachalne, elegancko wyglądające drobinki i w wykończeniu na skórze bardzo przypomina mi meteoryty Guerlain, które są bardzo drogie. Więc to moim zdaniem będzie hit i jeżeli jeszcze go nie znacie, jeszcze go nie kupiliście, to serdecznie polecam wypróbować, bo naprawdę wygląda na skórze drogo i o tym już mówiłam na Instagramie. Jest świetnie utrwalający makijaż, matuje to, co ma matowić, ale przez to delikatnie rozświetlone wykończenie w formie tych właśnie drobinek nie sprawia efektu płaskiego matu na skórze i jednak ta skóra wygląda na utrwaloną, zmatowioną, ale zdrową. Bardzo specyficzny efekt do opisania, ale naprawdę to on robi i skóra wygląda naprawdę ślicznie. Ja mam go dzisiaj na skórze, oczywiście mam rozświetlacz z mojej palety Naturalny Kontur, ale na całej reszcie jest ten puder i to jest właśnie efekt, który ja uwielbiam. Więc jeżeli lubicie mocne utrwalenie, ale rozświetlenie przy okazji, to spróbujcie, naprawdę warto. Zanim przejdziemy do kolejnej części ulubieńców, czyli do pielęgnacji, która będzie tutaj bardziej obszerna, chciałabym się skupić na tym niebieskim drobiazgu, który stoi za mną, więc zaraz wypakowuję jego zawartość i zabieram go tutaj, żeby pokazać Wam, co to dokładnie jest. A mowa, kochani, o tym niebieskim słodziaku, jakim jest lodówka marki Fluff do przechowywania kosmetyków. I bez tego nie wyobrażam sobie przechowywania kosmetyków, w szczególności w trakcie takich upałów. Nie lubię trzymać kosmetyków w lodówce, wolę mieć osobne urządzenie, które jest stricte przeznaczone do właśnie przechowywania kosmetyków. Jeżeli tak jak ja wydajecie niemałe pieniądze na swoje kosmetyki do pielęgnacji, to najważniejszym jest przechowywanie ich w odpowiednich warunkach. W szczególności mówię tutaj o takich produktach jak witamina C, która potrzebuje chłodnego, zacienionego miejsca, żeby odpowiednio działać i żeby zachować swoje właściwości, żeby po prostu się nie zepsuć. Wszystkie żelowe konsystencje, wszystkie kremy pod oczy, które dodatkowo schłodzone niwelują Wam opuchliznę pod oczami. Ja przechowuję w takiej lodówce również maseczki w płachcie, które świetnie działają na skórę, kiedy są schłodzone. Ja tą lodówkę mam już, oj, chyba ponad rok i jestem z niej ekstremalnie zadowolona. To jest lodówka akurat w niebieskim kolorze, ale są jeszcze inne odcienie. Widziałam, najbardziej neutralna jest biała i jeżeli chcecie dopasować na przykład lodówkę do swojej łazienki, to biała chyba będzie najbardziej optymalna.
Jest bardzo pojemna, zmieści naprawdę mnóstwo kosmetyków. Na stojąco stawiam sobie tutaj sera, tutaj jakieś produkty w słoiczkach, tutaj idealne miejsce na maseczki, na kamień gua sha, o którym za chwilę będę Wam mówić. Kremy pod oczy albo w szczególności płatki pod oczy, które wyciągniecie właśnie z takiej lodówki i nałożycie sobie na opuchliznę, gwarantuję, że pokochacie jeszcze bardziej zadziałanie, niż gdybyście tego nie zrobili, bo właśnie schłodzone kosmetyki działają jeszcze lepiej. Więc to moim zdaniem jest must have dla każdej osoby, która interesuje się pielęgnacją i wydaje na to swoje pieniądze. Bo to, powiedziałabym, jest tak jakby zabezpieczenie, żeby te kosmetyki po prostu jak najdłużej, najlepiej na Was działały. Więc no, nie widziałam innych marek, które robią takie lodówki. Z tej jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Mam już ją od wielu, wielu miesięcy. I tutaj możecie zobaczyć, ile w takiej lodówce się zmieści i jeszcze jest spokojnie miejsce na kilka produktów. Ja mam pielęgnacji <laughs> bardzo dużo, widać to właśnie po tej lodówce aktualnie, więc no, jeżeli macie też dużo produktów, to serdecznie polecam. Naprawdę nie będziecie żałować inwestycji. I wykorzystując moment, że przez lodówkę jesteśmy w temacie Fluffa, a w Rossmannie do 31 lipca, czyli do końca tego miesiąca, albo do wyczerpania zapasów, trwa promocja na kosmetyki marki Fluff i sama zrobiłam sobie zapas moich ulubionych, a bardzo często dostaję od Was pytania, jakie kosmetyki Fluff Wam polecam. To pokażę Wam moją trójkę ulubionych produktów właśnie Fluffa. W sumie czwórkę, bo jeszcze będzie tutaj akcesorium, ale akcesoria nie wchodzą w grę promocji, więc napisałam do Fluffa i załatwiłam dla Was kod rabatowy na minus 15% na ich stronie internetowej, żebyście mogli też wziąć udział w promocji na lodówkę bądź akcesorium, czyli kamień gua sha, o którym powiem Wam za chwilę, bo jest to najlepszy w kształcie gua sha, z jakim miałam styczność. Ale wracamy do promocji w Rossmannie. Oczywiście kosmetyki na stronie Fluff również możecie kupić z tym 15% rabatem DIM15, ale aktualnie jeszcze możecie dorwać je stacjonarnie, więc trzy moje ulubione produkty z Fluffa. Pierwszy krem, który świetnie mi się sprawdza, jest to już moje drugie opakowanie, właśnie po niego byłam teraz na promocji w Rossmannie. To jest krem regenerujący na noc, a bardziej na dobranoc, bo tak jest w opisie, z pyłem księżycowym. On ma tutaj taki składnik, który chroni przed światłem niebieskim. On się nazywa chyba Synchro Life, już Wam powiem. Tak, Synchro Life to jest składnik, który chroni przed światłem niebieskim, ale krem jest bardzo lekki w konsystencji, szybko się wchłania i bardzo fajnie koi naczynkową skórę. Bardzo fajnie łagodzi mi rumień, więc jeżeli szukacie produktu drogeryjnego na skórę, która jest podrażniona, żeby ją właśnie w nocy ukoić taką grubszą warstwą kremu, to ten jest naprawdę świetny. Jest to jeden z najlepszych kremów w dobrej cenie, jaki mogę Wam polecić w Rossmannie. Drugim produktem jest oczywiście Face Milk, czyli mleczko do twarzy.
To jest takie lekkie, mleczne serum. Ja lubię najbardziej borówkowe, przeznaczone dla skóry naczyniowej. Ono właśnie pięknie łagodzi dodatkowo rumień zarówno pod ten krem na noc, jak i pod inny krem na noc, albo pod krem z filtrem, również jest bardzo lekkie. Jeżeli chodzi o markę Fluff, to cała ta marka jest też mocno związana z zapachami. Jeżeli lubicie owocowe, słodkie zapachy, to pokochacie te kosmetyki właśnie za zapachy. A kolejnym kosmetykiem, który kocham za zapach, <laughs> jest świetnym dodatkowo balsamem do ciała, który pięknie nawilża. Jest to krem do ciała, intensywne nawilżenie z smoczym owocem i ekstraktem z granatu. Mamy tutaj też wodę brzozową i wodę kokosową, co sprawia, że mamy tutaj lekką konsystencję, ale mocne działanie. I gdybym miała Wam polecić właśnie balsam, który fajnie działa z drogerii, no to to jest naprawdę świetny kosmetyk. On bardzo mocno nawilża, w szczególności latem, kiedy macie wysuszoną skórę. Ja teraz walczę z moją skórą. Moja skóra, kiedy jest przesuszona, ma tendencję do zrogowaceń, do okołomieszkowego zapalenia skóry. No po prostu muszę ją cały czas pielęgnować, żeby ona wyglądała w miarę dobrze. I właśnie jeżeli chodzi o drogeryjny produkt, to mi się bardzo, bardzo dobrze sprawdza. A jeżeli chodzi o gua sha, o którym mówiłam wcześniej, to gua sha właśnie marki Fluff jest świetnie wyprofilowany, bo ma bardzo mocne wgłębienie tutaj właśnie w tej części, która jest wyprofilowana do linii żuchwy. Bardzo dużo gua sha ma taki trójząb tutaj, który w ogóle mi się nie sprawdza właśnie do wyprowadzania linii żuchwy, na której mi najbardziej zależy przy tym masażu gua sha. I tutaj możecie dokładnie zobaczyć, jakie to wgłębienie jest mocne, bo niektóre kamienie gua sha mają wgłębienie, ale nie tak intensywne jak tutaj, a to wgłębienie mocne idealnie definiuje tutaj linię żuchwy i jesteście w stanie ją fajnie wyprofilować przy masażu. Jest to na koniec dnia bardzo relaksująca sprawa. Dodatkowo ma walory estetyczne, bo przy takich regularnych masażach Wasza twarz wydaje się po prostu być szczuplejsza, ładniej wyprofilowana, więc polecam na Wasze ulubione serum olejkowe, żeby otrzymać fajny poślizg przy masażu. Naprawdę świetna sprawa, a ten kamień moim zdaniem jest najlepiej wyprofilowany, więc jeżeli szukacie gua sha, to ten z Fluffa dla mnie jest najlepszy. Dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to za dużo się u mnie nie zmieniło. Używam tych produktów, które już Wam pokazywałam. Jedyne, na co chcę zwrócić uwagę, to nowa witamina C basiclab, która jest najdelikatniejszą formą wszystkich serów z witaminą C, jakie mają. To jest witamina C, która najlepiej wpływa na moją reaktywną, delikatną skórę naczynkową, więc jeżeli taką macie, to tę witaminę C w szczególności Wam polecam. Ja będę robić osobny filmik o witaminie C z Basic Lab, więc to zostawię na później, ale jeżeli macie właśnie delikatną, wrażliwą skórę i inne witaminy C Was podrażniają, to zainteresowałabym się tą nową z Basic Lab. Coś, czego nie może zabraknąć w mojej pielęgnacji, jeden z najlepiej nawilżających kosmetyków przy zachowaniu lekkiej konsystencji to Królowa Trehaloza Basic Lab, zapakowana w nowe opakowanie z pompką, które ułatwia aplikację, dozuje idealną ilość produktu i jest higieniczne, więc naprawdę cieszę się, że trehaloza pojawiła się w takim opakowaniu. Jeżeli znacie ten produkt i chcecie właśnie go kupić w nowym opakowaniu, to już takie jest. Ja nie wyobrażam sobie tego kosmetyku nie mieć, bo nieraz już uratował moją skórę z ciężkich sytuacji, suchości, więc no Królowa Trehaloza jeszcze w takim opakowaniu to już jest kosmos dla mnie. Nowość, która bardzo dobrze mi się sprawdziła, ale jest to edycja limitowana, nie wiem, ile te kosmetyki będą jeszcze w sprzedaży, to Medic i Creamy Yoga stworzona przez Sylwię Wilczewską, którą możecie na Instagramie kojarzyć z konta Makeup After 40. I to jest krem pod oczy, również serum z niacynamidem bardzo dobrze mi się sprawdza, ale ten krem pod oczy wydaje mi się być najciekawszą opcją z tej całej serii trzech produktów. Medic to jest pielęgnacyjny odłam marki Pierene i właśnie Sylwia stworzyła tą kolekcję. I to jest świetny krem pod oczy zarówno dla cery młodej, jak i bardziej dojrzałej. Bardzo fajna, lekka konsystencja przy mocnym nawilżeniu, zarówno na noc, jak i na dzień. Bardzo, bardzo fajna propozycja, jeżeli chodzi o krem pod oczy. I uwielbiam trzymać go w tej lodówce, bo wtedy robi największy efekt wow, jaki możecie z niego wyciągnąć. Coś, co jakiś czas temu dostałam w paczce PR-owej, w ogóle tego nie otwierałam, aż otworzyłam i zakochałam się w tym produkcie, w szczególności na lato. To mgiełka marki Mex. Nie do końca jestem pewna, czy Mex jest dostępny w Rossmannie, czy nie, ale tak mi się wydaje, że chyba w Rossmannie możecie dorwać te produkty. I to jest bardzo piękny, odświeżający, lekki, rześki zapach fresh, watermelon i jasmin. Prześwietna mgiełka do odświeżania się właśnie w trakcie dnia, podczas upałów, ale przy okazji z walorami zapachowymi. Ja raczej w trakcie upałów nie noszę ciężkich perfum. Męczą mnie, po prostu mnie męczą i wolę czasem się nie perfumować, niż po prostu doprowadzić do bólu głowy. A taki delikatny efekt w formie mgiełki świetnie na mnie działa i też sprawia, że lepiej się po prostu czuję. Jeżeli lubicie świeże, owocowo-wodne, odświeżające zapachy, no to z tej będziecie mega zadowolone. Ja uwielbiam ten zapach, naprawdę, i mogę się tym pryskać non-stop i tutaj praktycznie nic nie ubywa. Pryskam tym ciuchy, pryskam tym siebie, oczywiście poza twarzą, bo mamy tutaj odrobinę alkoholu w składzie, jak każda woda perfumowana.
Ale no rewelacja, naprawdę rewelacja. Otworzyłam w paczce, nie spodziewałam się efektu, a tu się okazał taki hit, także polecam. I na koniec zostawiłam sobie ciało i oprócz tego regularnego nawilżania, odżywiania mojej skóry, żeby utrzymać ją w ryzach, bardzo istotne jest u mnie złuszczanie. I tutaj, jeżeli znacie mnie od lat, to moim wieloletnim ulubieńcem jest peeling arbuzowy marki Bielenda Professional. To jest najlepszy peeling, jaki znałam do tej pory. Naprawdę świetna jakość, w dobrej cenie, ogromna pojemność, super skuteczność. Naprawdę peelingi Bielenda Professional są dla mnie na top of the top. Ale dzięki temu, że ostatnio miałam okazję przetestować wszystkie peelingi Bielendy, jakie istnieją, ponieważ tworzę dla Was materiał pod kątem dobrania idealnego peelingu do danej skóry, kategoryzuję je pod kątem wielkości drobinek, mocy złuszczania, olejowej warstwy, czy też nie, i tak dalej, i tak dalej. I taki film już niedługo się pojawi. Trafiłam na peeling, który zrobił na mnie jeszcze większe wrażenie niż ten arbuzowy. Jest to zielone opakowanie. Peeling nazywa się antycelulitowy peeling ultra ujędrniający do ciała. Formulacja oil free, czyli bezolejowa. Nie zostawia żadnej tłustej warstwy. Przepięknie peelinguje w bardzo delikatny sposób, bo ma bardzo drobne drobinki zatopione w takiej żelowej konsystencji. Nie spotkałam się jeszcze wcześniej z takim peelingiem i zrobił na mnie tak ogromne wrażenie, że no, powiem Wam, że arbuz ma tutaj konkurenta. I mamy tutaj algi laminaria i wąkrotę azjatycką, którą od lat kocham w każdym kosmetyku do twarzy, do ciała, bo ona pięknie łagodzi moją podrażnioną, zaczerwienioną skórę. I tutaj ten peeling naprawdę ma wyjątkową, galaretkową, żelową konsystencję. Więcej o peelingach ogólnie Bielendy powiem Wam w tym osobnym filmiku, ale ten jest po prostu tak wyjątkowy i tak skuteczny, że zasłużył na miejsce w ulubieńcach przed tym filmem o peelingach. I nie tylko w sumie, bo tam będę Wam miała do pokazania jeszcze jednego hita, który wyprowadził mnie ze wszystkich zrogowaceń, zapalenia mieszków włosowych, ale no to już niedługo. Także antycelulitowy peeling, perełeczka. I kochani, to tyle w dzisiejszych ulubieńcach. Mam nadzieję, że dorwiecie tutaj jakąś fajną perełkę dla siebie, która będzie Wam się sprawdzać tak dobrze jak u mnie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, kochani buziaki. Pozdrawiam Was, pa pa.